Szacunek wszystkim dobrym ludziom, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny podcast. Dziś o fladze, a w zasadzie o flagach. No oczywiście krótka lekcja, prelekcja rzeczy oczywistych, jak to mówił klasyk oczywistej oczywistości. Czym jest flaga? No oczywiście to jest symboliczny kawałek tkaniny, posiada określone barwy, wzory. Używana jest do reprezentowania państw, organizacji, grup społecznych, jednostek wojskowych czy jakichś innych instytucji. Może mieć oczywiście różne kształty, ale najczęściej jest prostokątna. I główne takie cztery symboliczne funkcje flagi. Po pierwsze, właśnie jest ona symboliczna, bo reprezentuje, uwaga, wartości, historię, treść danej społeczności. Po drugie, komunikacyjna, używana w sygnalizacji, na przykład, nie wiem, w marynarce wojennej, lotnictwie, wyścigach. Ceremonialna to trzecia funkcja flagi, obecna na uroczystościach państwowych, wojskowych, religijnych czy wydarzeniach sportowych. No i wreszcie identyfikacyjna. Odróżnia różne podmioty, państwa, organizacje, regiony. I dziś właśnie o fladze, a w zasadzie o dyplomacji Trumpa. Dyplomacja zamiast ideologii, co oznacza pewna decyzja Stanów Zjednoczonych dotycząca pewnych flag. Oczywiście wiemy, pamiętamy o tym, że najnowsze decyzje administracji Stanów Zjednoczonych, które wprowadzają zakaz wywieszania flag innych niż narodowe na ambasadach oraz wstrzymanie finansowania organizacji pozarządowych promujących określone ideologie, wywołały wielkie poruszenie po lewej stronie sceny politycznej. Ale zauważmy, że krok ten, zapoczątkowany jeszcze za czasów prezydentury Trumpa poprzedniej, a obecnie jest kontynuowany przez administrację. Marco Rubio w tej materii odgrywa tutaj kluczową rolę i mówi bardzo wyraźnie, że ten gest ma ogromne konsekwencje nie tylko dla U S A, ale również dla krajów, w których działały ambasady prowadzące do tej pory aktywną politykę wspierania ideologicznych projektów. Oczywiście wiemy i stawiamy sobie za cel wyjaśnienie tego, że ambasada jest miejscem neutralnym, ale nie może ona się stać ideologicznym polem bitwy. Przez lata ambasady U S A stały się nie tylko takim miejscem reprezentowania interesów Stanów Zjednoczonych, ale również narzędziem promowania konkretnych światopoglądów. W Polsce, jak w wielu innych krajach, działania ambasad wykraczały poza klasyczne dyplomatyczne funkcje. Stały się miejscem agitacji politycznych, manifestacji światopoglądowych oraz wsparcia dla określonych ruchów społecznych. Flagi L G B T, B L M czy inne ideologiczne symbole pojawiały się na budynkach ambasad, nierzadko wywołując kontrowersje i protesty. Decyzja o zakazie wywieszania tych flag ma przywrócić fundamentalny charakter dyplomacji, zgodnie z którym ambasady powinny reprezentować państwo i jego interesy, a nie angażować się w promowanie jednej strony społecznego czy politycznego sporu. Dyplomacja powinna łączyć, a nie dzielić. Ten argument podkreślają często zwolennicy nowej polityki w Stanach Zjednoczonych. Warto podkreślić, że sekretarz stanu Marco Rubio wydał dwudziestego pierwszego stycznia zarządzenie, zgodnie z którym placówki dyplomatyczne Stanów Zjednoczonych mogą wywieszać na swoich budynkach tylko flagę amerykańską. Jedynymi wyjątkami są emblematy, jeniec wojenny zaginiony w akcji oraz flaga niesłusznie zatrzymanych. I to wyraźny sygnał powrotu do tej neutralności dyplomatycznej i ograniczenia ambasadom możliwości manifestowania i wspierania poszczególnych ideologii. I jest jeszcze druga strona medalu, o której powiedziałem wcześniej. Wstrzymanie finansowania organizacji pozarządowych. Co to oznacza? Właśnie nie mniej istotnym krokiem jest decyzja o wstrzymaniu finansowania organizacji pozarządowych z budżetu amerykańskiego państwa, które dotychczas mogły te podmioty liczyć na wsparcie z grantów ambasadorów. Krytyka polityczna, gazeta i środowisko związane z lewicą, publicystyka, ich aktywizm już bije na alarm, informując, że cięcia w budżecie odbiją się na projektach związanych z promocją, cudzysłów, wartości demokratycznych, w tym działalnością na rzecz L G B T. I warto przypomnieć, że organizacje te nadal otrzymują wsparcie z innych źródeł. Krytyka polityczna, proszę wygooglać sobie, ile w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otrzymała pieniędzy z Komisji Europejskiej, z Fundacji Sorosza, ze stołecznego ratusza pana Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy, Fundacji Batorego, również powiązanej z Sorosem, yy, i również z tego funduszu na rzecz fundacji, która zajmuje się badaniem klimatu, czy Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej. Nie dziwi więc fakt, że Magdalena Biejat, kandydatka na prezydenta R P, ubolewa nad faktem, iż Stany Zjednoczone wycofały się z finansowania i lobbowania na rzecz organizacji L G B T. W swoim spocie wyborczym wyraźnie krytykowała tę decyzję, podkreślając, że ruchy wspierające Postęp obyczajowy, jak to określiła, straciły kluczowego sponsora i protektora na arenie międzynarodowej. Dla wielu organizacji pozarządowych, które przez lata uzależniły swoją działalność od zagranicznych środków, jest to naprawdę cios finansowy. Zauważmy, że otrzymywane granty gwarantowały im spokojny styl życia, zajmowanie się rozbijaniem społeczeństwa od środka, promowanie ideologii, idei sprzecznych z zasadami Konstytucji Rzeczypospolitej, jak chociażby artykuł osiemnasty. Wstrzymanie grantów oznacza, że będą te osoby, te podmioty zmuszone szukać innych źródeł finansowania lub ograniczyć swoją działalność. Zwłaszcza, że jak się okazuje, niektóre środowiska były przyzwyczajone do wsparcia płynącego z amerykańskiej ambasady w Polsce, której działalność była wyraźnie ukierunkowana na wspieranie zmian społecznych w naszym kraju. Marek Brzeziński, amerykański ambasador w Polsce, pełnił w ostatnich latach rolę administratora tych działań, aktywnie promując rewolucję obyczajową w Polsce. Pomimo licznych zaproszeń z mojej strony nigdy nie pojawił się na Marszu dla Życia i Rodziny. Za to chętnie uczestniczył w wydarzeniach promujących ideologię L G B T. Jego misja dobiegła końca, a on sam wraca do Stanów Zjednoczonych. Pytanie, jakie dziedzictwo po sobie pozostawia? Czy ambasada, czy ambasady mogą ingerować w sprawy wewnętrzne państwa? Warto przypomnieć, że zgodnie z prawem międzynarodowym dyplomaci nie mają prawa ingerować w wewnętrzne sprawy kraju, w którym pełnią misję. A jednak przez lata ambasadorowie U S A w Polsce regularnie brali udział w paradach równości, y, wspierających postulaty sprzeczne z polskim systemem prawnym i wartościami społecznymi. Gdy ambasada amerykańska wywieszała tęczową flagę, było to wyraźnym komunikatem politycznym, wsparciem dla ideologicznej rewolucji. Pytanie brzmi, czy tego rodzaju działania nie były faktycznym złamaniem zasad dyplomatycznych? Czy gdyby polski ambasador w Stanach Zjednoczonych otwarcie wspierał konserwatywne ruchy pro-life, wspierał jeszcze dodatkowo środowiska tradycji katolickiej, czy nie spotkałoby się to z natychmiastową reakcją i oskarżeniami o ingerencję w politykę wewnętrzną U S A w czasie, powiedzmy tutaj, prezydentury Bidena? I na koniec, decyzja administracji U S A jest mocnym sygnałem powrotu do neutralności dyplomatycznej. Pokazuje, że ambasady powinny reprezentować swoje kraje, a nie angażować się w wewnętrzne spory polityczne innych narodów. To również krok, który może stać się precedensem dla innych państw.
Dyplomacja powinna być mostem łączącym narody, a nie narzędziem inżynierii społecznej. To kluczowe przesłanie, które wydaje się płynąć z tej decyzji. Zapraszam do pełnej analizy na stronie Artur Dąbrowski kropka info. Jakie jest wasze zdanie? Czy ambasady powinny angażować się w promowanie ideologii, czy jednak wrócić do swoich pierwotnych funkcji? Czekam na wasze opinie. I patrzmy przez pryzmat tych pytań, które postawiłem. Przez to, co teraz jeszcze na sam koniec powiem jako podsumowanie. Dyplomacja powinna być mostem łączącym narody, a nie narzędziem inżynierii społecznej. To kluczowe przesłanie płynie z decyzji Donalda Trumpa i jego administracji. Czołem, szacunek wszystkim dobrym ludziom.